Cześć, macie jakiś pomysł, żeby zmienić nasze miasto? Jest coś, co Wam się nie podoba? Chcielibyście zmienić otaczającą rzeczywistość, ale nie wiecie, jak to zrobić, nie wiecie, jak się za to zabrać. Jest pomysł na to, żeby Wam w tym pomóc. Chcecie wygrać 5000 na realizację Waszego pomysłu? Napiszcie projekt pod hasłem Zmieniamy rzeczywistość w Bełchatowie bądź w gminie Bełchatów. Wystarczy, że wejdziecie na naszą stronkę internetową mykochamyłódzkie.pl. Tam znajdziecie wszystkie informacje, co zrobić, żeby dostać 5000 na realizację takiego pomysłu. Więc zmieniajmy Bełchatów i zmieniajmy rzeczywistość.
Hej, witam wszystkich maniaków, witam Was zespół Messenger. Gramy muzykę metalową już od 91 roku. Skład oczywiście wielokrotnie się zmieniał. W 99 roku zawiesiliśmy działalność, a w 2009 wznowiliśmy. Pojawiły się nowe osoby w zespole, też były roszady, były zmiany. Teraz skład się ustabilizował. Cały czas odkrywamy nowe trendy muzyczne, metalowe, cały czas się uczymy, cały czas idziemy do przodu.
Ja doszedłem do Messengera w 2009 roku i pamiętam, odbieram telefon, byłem u swoich rodziców, <laughs> odbieram telefon i Jacek, nie, my się chyba znaliśmy już wtedy, nie? Znaliśmy się, byliśmy na jakichś tam kilku koncertach, mówił, że mój kolega polecał, najlepszy perkusista, <laughs> oczywiście wtedy ledwo co potrafiłem grać na tej perkusji. To się oczywiście powoli zmieniało, także oczywiście spotykamy się, lubimy się wszyscy, poza tym <clears throat> to pytanie, które zadałaś, ważne jest to, że wiesz, my musimy się lubić, tak? Oczywiście są pewne pomysły, różne pomysły na muzykę, ale na takiej zasadzie raczej wspierania siebie i dodawania tych różnych koncepcji, niż na takiej zasadzie, że ja wiem lepiej i ja mam rację, tak? Na takiej zasadzie.
Są te próby 4 razy w tygodniu i no jednak trochę tego czasu brakuje na pewne rzeczy, ale no dajemy radę, no. Jeśli się coś chce, to się potrafi, prawda?
Messenger znaczy posłaniec. Czego posłańcami jesteście?
Ja to nie wiem, ja to dopiero od tego roku zaczynam, od tego roku zacząłem grać, to więc może pytać lepiej Jacka. No.
Tak naprawdę dopiero po tak półtora roku wyjawiamy tajemnicę nowym muzykom, <laughs> jakie posłanie niesiemy. No generalnie niesiemy po prostu posłanie muzyki metalowej. W logo mamy właśnie nawet tutaj, że ten posłaniec trzyma tutaj właśnie zwój z treścią, z takim przesłaniem, które niesie.
No my się czujemy pełnoprawnymi oczywiście członkami zespołu, natomiast bardzo ważne decyzje, myślę może inaczej. Podejmujemy wspólnie, natomiast jeżeli coś staje na ostrzu noża, czyli albo w prawo, albo w lewo, no to myślę, że Jacek, ty masz tutaj na takie najważniejsze zdanie.
Są odbiorcy tej muzyki, są również tacy, którzy są zaciekawieni tylko tą muzyką. Gdy się zapoznają, no, obejrzą nas na koncertach, no to już później mniej przychodzą, ale są też stali właśnie fani, czyli tak bym określił, że Bełchatów tak jest pośrodku.
Ostatnio graliśmy w Piotrkowie, jak to się nazywa? Klub Spirala bodajże, tak? W Spirali graliśmy tam i powiem szczerze, że Piotrkowianie nas przyjęli, no czy byliśmy zaskoczeni, tak? Wychodzimy, prawda, i jako pierwsi, bo grał tam lokalny zespół, a więc oni byli jak gdyby takimi, no, gwiazdą wieczoru, powiedzmy. Natomiast myśleliśmy, że będziemy grali dla pustych ścian, no to no, był żywioł, tak? No, jak to mówimy w takim żargonie metalowym, łby się urywały po prostu, mówiąc krótko.
Na początku jak zaczęliśmy grać, to było ogromne wsparcie. Później im lepiej nam to granie wychodziło i więcej było takich, można powiedzieć, sukcesów, no też pojawiły się takie głosy krytyki. Często no, dużo osób oceniało to, że to jest zazdrość po prostu. A trochę nasze społeczeństwo tak działa, w show biznesie można to zresztą tak zauważyć, że na początku jest zachwyt, później jest no, takie, można powiedzieć, zrównoważenie, a później totalna krytyka.
Czasami jest tak, że po prostu na przykład ja nie mogę być na próbie, albo tyle być na próbie, ile chcę. Natomiast zazwyczaj tych koncertów nie ma aż tak bardzo dużo, tak? A więc nie gramy co tydzień. W związku z tym no, my wiemy wcześniej, że ten koncert będzie, ja mam ten termin jak gdyby zaklepany. Zresztą jak chyba z każdym, jak samo jak i Jacek, jak i chłopaki, prawda, jak i każdy z nas no, musi sobie tutaj dostosować to nasze, że tak powiem, menu czasowe do tego, do zespołu i tak, żeby to nie kolidowało.
W tym roku zgłosiliśmy nasz utwór do konkursu, aby wystąpić na festiwalu Metal Fest w Jaworznie. To jest taki największy festiwal metalowy. Tak, zgłosiłem. <laughs>
<laughs> A który utwór?
No nie, Destiny.
Destiny.
Niestety nie udało się nam w tym roku zakwalifikować, może w przyszłym, ale na pewno byśmy chcieli, bo to jest naprawdę duża impreza. Dużo płacą. <laughs> No i można znaleźć choćby i wydawców, którzy się kręcą i obserwują młode zespoły.
Dużo osób kieruje się pewnymi stereotypami. No i wiadomo, że no, ciężka muzyka, no to związana z jakąś czarną magią, czy tam innymi rzeczami, okultyzmem, <laughs> ale tak naprawdę nie jest. Nie śpiewamy o takich rzeczach. Śpiewamy raczej o różnych tam problemach społecznych. Tak, o, generalnie bym powiedział o problemach społecznych. No i zaczynamy też śpiewać o nas, to co lubimy, to co robimy. Teraz teksty pisze też Michał, bardzo fajne, czyli tutaj spełnia się bardzo dobrze jako wokalista, jako pisarz tekstów. No a wcześniej to ja pisałem teksty.
Gdzieś daleko w przestrzeni, gdzieś z dala od ziemi, tam gdzie sen może śnić, tam gdzie śmierć może żyć, tam gdzie noc jest za dnia, tam gdzie Zofia jest mgła. Schizofrenia, paranoja, schizofrenia, paranoja, schizofrenia, paranoja, schizofrenia, paranoja.